Proszę Państwa, no nic, tylko proroctwa mnie wspierają, bo tak jak przypuszczałem, Niemcy są państwem poważnym, nawet jak nasza złota pani od czasu do czasu ma napady wariactwa. Ciekaw jestem, czy nie na takim samym tle, o które pani Janda podejrzewała panią posłankę Krystynę Pawłowicz, bo nasza złota pani też jest w podobnym wieku, więc różne tam uderzenia wody sodowej do głowy może przeżywać. No, ale prędzej czy później nastanie bolesny powrót do rzeczywistości. No i właśnie obserwujemy w Niemczech początek takiego zwrotu. O ile jeszcze kilka miesięcy temu tysiące Niemców witało na dworcach kolejowych i gdzie indziej uchodźców okrzykami Herzlich willkommen, to teraz coraz częściej słychać Hände hoch. No i widać, to znamionuje zwrot o sto osiemdziesiąt stopni nastrojów niemieckich. Do czego to doprowadzi, bo to początek dopiero tej zmiany, a do czego, czym to się skończy, Bóg jeden wie. Na wszelki tedy wypadek pan Grzegorz Schetyna, który właśnie został gauleiterem Platformy Obywatelskiej, pojechał do Martina Schulza, swojego, nie wiem, czy zwierzchnika, czy w każdym razie no, oficera prowadzącego <laughs> chyba, żeby go poprosić o interwencję, żeby tutaj w Pols- Polską z tymi Polnische Schweine zrobił porządek, no bo przecież te, tak dłużej być nie może, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość nadal rośnie w siłę, przynajmniej w sondażach, a pan prezes Jarosław Kaczyński jeden po drugim dostaje tytuły Człowieka Roku. Nie dość, że Gazeta Polska, no Gazeta Polska to wiadomo, komuś innemu by przyznała tytuł Człowieka Roku, ale tygodnik Wprost, jak to zauważył przenikliwie pan prezes Kaczyński, wbrew interesom wydawnictwa przyznał mu ten tytuł. No wyobrażam sobie, że linie kredytowe zostaną tu zablokowane teraz dla tygodnika Wprost, o co już zadba nie tyle może pan Ryszard Petru, bo pan Ryszard Petru to jest za cienki Bolek, ale pan generał Marek Dukaczewski poprzez swoje kontakty może już taki skutek spowodować, bo pan generał Dukaczewski, że tak powiem, sam jeden jest podobny do wojsk łączności ze słynnego przemówienia Józefa Piłsudskiego.
Ci z Państwa, którzy nie znają tego przemówienia, no to niech się dowiedzą. Informuję, że Józef Piłsudski z jakichś tajemniczych powodów zaczął czynić wojskom łączności wyrzuty, że dają na obydwie strony. No i tu pan generał Dukaczewski <laughs> zdaje się, że jest, upodobnił się do wojsk łączności, bo wykryto mu teczkę personalną, że odbył kurs w G R U sowieckim już w, osiemdziesiąt, w lipcu osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to nastąpiła sławna transformacja ustrojowa, a on jak gdyby nigdy nic po staremu w G R U. No i teraz Razwiedupr przewerbował się do naszego największego sojusznika, więc dlatego suponuję, że pan generał też upodobnił się do wojsk łączności. No i oczywiście, ponieważ Żydzi, wprawdzie to jest pogląd antysemicki, taka opinia, że Żydzi mają nadreprezentację w świecie finansjery, no ale my się nie boimy takich posądzeń o antysemityzm. Uważamy, że ja w każdym razie uważam, że antysemityzm jest mylony ze spostrzegawczością. No, spostrzegawczość zaś podpowiada mi, że Żydzi rzeczywiście mają nadreprezentację w świecie finansjery. No i teraz Żydzi, Żydy razem z Chamami odnowiły sojusz zerwany w swoim czasie jeszcze w latach pięćdziesiątych. Jak to się historia powtarza, proszę Państwa. No więc Żydy nawiązały znowu sojusz z Chamami, dzięki czemu możliwości pana generała, jak przypuszczam, się zwiększyły. No i stąd te agencje ratingowe i tak dalej. Proszę Państwa, tymczasem rząd, jak gdyby nigdy nic, realizuje swoje obietnice przedwyborcze. Pani Beata Szydło triumfalnie potrząsa takim tym projektem Rodzina pięćset plus. Warto przypomnieć niedawno uchwaloną ustawę budżetową. Otóż deficyt zaplanowano na poziomie pięćdziesięciu pięciu prawie miliardów złotych. Koszty obsługi długu publicznego prawdopodobnie przekroczą w związku z tym pięćdziesiąt sześć miliardów złotych. No i dopiero na tym tle możemy ocenić, że tak powiem, plusy dodatnie i plusy ujemne programu Rodzina pięćset plus. Jeżeli podzielimy Ten deficyt, ten koszty obsługi długu publicznego pięćdziesiąt sześć miliardów między liczbę obywateli rzeczywiście mieszkających w Polsce, to nam wychodzi tak mniej więcej około tysiąca ośmiuset złotych na y, obywatela. Więc jeżeli rodzina, y, ta, która ma być objęta tym programem pięćset plus, na drugie i trzecie i każde następne dziecko, no to musi mieć tych dzieci co najmniej trójkę, prawda? Więc typowa rodzina, dwoje rodziców, troje, troje dzieci, musiałaby zapłacić powyżej ośmiu tysięcy złotych rocznie tylko na obsługę długu publicznego, bo to przecież ktoś musi za to płacić. No więc jeżeli to podzielimy przez pięćset, to nam wychodzi szesnaście. Jedno dziecko jeszcze będzie miało deficyt z tych pięciuset złotych, no drugie może się wyrobi, <laughs> ale przecież jeszcze inne podatki i świadczenia są. No krótko mówiąc, zamienił stryjek siekierkę na kijek, ale to tak już jest przy socjalizmie, że kto daje, odbiera, to się w piekle poniewiera. Oczywiście na razie wszyscy od pierwszego kwietnia będą się nasładzali, jakie to dobrodziejstwa ich spotykają, no ale przecież wzrośnie od tego jeszcze liczba urzędników, którzy będą musieli to wszystko podliczać, badać zamożność poszczególnych dzieci, rodzin, rodziców i tak dalej. No to wszystko będzie strasznie drogo kosztowało, żeby się tylko skończyło na deficycie pięćdziesięciu pięciu miliardów. Obawiam się, że może być znacznie gorzej, zwłaszcza że opozycja twierdzi, iż prognozy wzrostu gospodarczego są, są przeszacowane. Może to prawda, zwłaszcza że no, jeżeli nadal będziemy na stopie wojennej z, ze złym ruskim czekistą Putinem, to rzeczywiście różne niespodzianki od rodzaju zablokowania transportu mogą nas czekać. No to oczywiście z tego <laughs> wpływów podatkowych nie będzie, raczej będą straty, no i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem nasi, no, nasz największy sojusznik odgraża się, że przesunie tutaj sporo ciężkiej broni do magazynów w Polsce, tak żeby wyposażyć przynajmniej brygadę pancerną. Proszę Państwa, nie wiem, czy nasz <laughs> największy sojusznik sobie kpi z nas, czy o drogę pyta, ale brygada pancerna jako zapora dla z, z, z rosyjskiej armii nie wydaje się <laughs> czymś wiarygodnym. No więc to są takie tylko chyba przekomarzania. Za te przekomarzania powinniśmy zażądać zapłaty, bo Amerykanie mogą się z Moskalikami przekomarzać nawet na polskim terytorium i nawet kosztem pewnego polskiego interesu, ale powiadam, jeżeli rząd nie załatwi z jeszcze w tym roku przed wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych z prezydentem Obamą takiej uroczystej deklaracji, że Stany Zjednoczone nie będą na nas naciskały w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych, a z przyszłym prezydentem w listopadzie, który w listopadzie zostanie wybrany, nie załatwi kroplówki finansowej w wysokości co najmniej czterech miliardów dolarów rocznie, żeby Polska była traktowana tak samo jak drugie państwo frontowe, to znaczy Izrael, no to myślę, że znowu mamy do czynienia z jakimś stosunkiem wasalnym na kolanach, mimo że pan minister Waszczykowski się zastrzega, że tak nie będzie, no to nie we wszystkim można mu wierzyć. W stosunku do Putina na kolanach pewnie nie, ale w stosunku do naszego największego sojusznika to już nie na kolanach, tylko plackiem i na wznak. Więc dobrze to wszystko nie wygląda. Jak to trochę nie wiem, czy wypada mi tak powiedzieć, ale chciałbym zacytować brutalnie fragment z towarzysza Szmaciaka, kiedy to Waldemar Szmaciak poderwał dziewczynę Stefanię, która uchodziła za dziewczynę jego przyjaciela Rurki, no i Rurka go przyłapał in flagranti i zażądał zapłaty. Powiedział, dmuchaj ją, ale nie za darmo. Więc tutaj też, no nie za darmo, prawda? To był błąd naszych tu polityków, naszych umówionych przywódców, że dawali się dmuchać i za darmo. Więc jakiś kiedyś musimy jakiś morał z, te, <laughs> z tego wszystkiego wyciągnąć, żeby Polak był przynajmniej po szkodzie mądry. No ale na razie nic na to nie wskazuje. Proszę Państwa, jeszcze o jednej sprawie chciałbym powiedzieć, bo no, zbulwersowana była opinia publiczna zapowiedzią debaty z naszym byłym prezydentem Lechem Wałęsą w sprawie Bolka. Nie wiem, dlaczego władze Instytutu Pamięci Narodowej w, w, w podskokach spełniają wszystkie zachciewajki Kukuńka, no ale widocznie jest jakiś powód, przynajmniej w Gdańsku, żeby takie zachciewajki Kukuńka w podskokach spełniać. No ale zdaje się, że Kukuniek zdrefił, bo nie wiem, czy, te, czy ta debata się odbędzie w przepisanym terminie, ponieważ chodzą słuchy, że Kukuniek właśnie wtedy ma pojechać do Chile na wykłady. Pewnie zostanie tam profesorem, tak jak pan Władysław Bartoszewski, nieboszczyk. No i jeszcze <laughs> zacznie się tytułować profesorem, no czego oczywiście tam go nie znają. To Chile leży bardzo daleko od Polski, w związku z tym być może, że jeszcze nie wiedzą, co, kto to jest za, co to jest za ananas ten Kukuniek. No i myślą, że to wszystko naprawdę z tym obaleniem komunizmu, więc już bliżej to już zda się tam żadnych wykładów nie ma, ale im dalej, tym jeszcze lepsza perspektywa. Proszę Państwa, no, widać, że czekają nas ciekawe tutaj wydarzenia, tym bardziej, że jasnowidze zapowiadają straszliwe paroksyzmy, jakie, które czekają naszą ojczyznę, ale nie tylko naszą biedną ojczyznę, bo nawet przepowiednie krążą po świecie, że papież Franciszek ma być ostatnim papieżem, w związku z tym, że cała ziemia przez jakiś czas będzie płonęła. No, kiedyż takie przepowiednie wygłaszać, jak nie przed Środą Popielcową. Przed Środą Popielcową przypominam, że jest tłusty czwartek, więc zanim ziemia zacznie płonąć i, że tak powiem, paroksyzmy nas tutaj dotkną, to najedzmy się pączkami, <laughs> żebyśmy mieli zapasy na zimę jakieś jeszcze, bo nie wiadomo, co nam jutro przyniesie. Tym bardziej, że jeśli nasz sojusznik zacznie nas tutaj, że tak powiem, eksploatować militarnie. W tym celu właśnie nasza niezwyciężona armia podjęła rejestrację, zapoczątkowała rejestrację mężczyzn zdolnych do walki. Okazuje się, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy takich mężczyzn jest. No jeszcze nie wiadomo, czy wszyscy są zdolni do walki i do jakiej walki. Do walki o pokój to na pewno, ale czy tam do takiej walki wręcz na przykład wszyscy są zdolni, tego nie wiemy.
Pan minister Macierewicz ma powołać brygady obrony terytorialnej, rozmieścić je wzdłuż wschodniej granicy. Rozumiem, że wzdłuż zachodniej granicy będzie ten ciężki sprzęt amerykański, a wzdłuż granicy wschodniej będą te brygady obrony terytorialnej, a w środku nic. To jest nawet zgodne z doktryną y, przedstawioną w swoim czasie przez Józefa Piłsudskiego, y, który nie tylko o wojskach łączności się wyrażał, ale nawet kiedyś porównał Polskę do obwarzanka, że y, najlepsze to jest to, co jest na obrzeżach, a w środku dziura. Tak to, proszę Państwa, historia się u nas powtarza, nie tylko w przypadku pana generała Dukaczewskiego, nie tylko w przypadku Kukuńka naszego, ale nawet z dok- doktryny sformułowane w swoim czasie przez Józefa Piłsudskiego, czy to w sprawie wojsk łączności, czy to w sprawie obwarzanka, zaczynają żyć drugim życiem.
Proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj w historycznym momencie, ponieważ za siedem godzin, siedem i pół godziny powstanie w Europie nowe państwo, nowe cesarstwo europejskie pod nazwą Unia Europejska i Polska stanie się częścią składową tego państwa. Musimy demonstrować przed siedzibą generała Dukaczewskiego, przed siedzibą generała Czempińskiego, przed siedzibą generała Petelickiego. Ja nie wiem, gdzie oni siedzą, ale w każdym razie przed tymi siedzibami, bo oni tak naprawdę tworzą dyrektoriat prawdziwych władców Polski. Nie ta banda drapichrustów, która tutaj siedzi. Oni nic nie mogą. Oni nic nie mogą, oni mogą tylko wypić i zakąsić. Więc z nimi nie ma co rozmawiać, bo oni nic nie mogą. Oni są wystrugani z banana przez prawdziwych władców naszego nieszczęśliwego kraju.